Czasami jakby na to tak spojrzeć z innej strony, czasami lepiej jest jeden przegrać, drugi wygrać, wtedy ma się o ten jeden więcej, ale najważniejsze, że nie przegrywamy, no, gramy z tyłu no, bardzo konsekwentnie i bardzo dobrze, no ale trzeba strzelić te bramki. Mamy swoje sytuacje, z Jagiellonią mieliśmy już te swoje sytuacje, których niestety nie wykorzystaliśmy. I zdajemy sobie sprawę, że jedziemy na boisko, gdzie na pewno nie będzie łatwo, ale my jesteśmy pewni wiary i swojej umiejętności. Jestem przekonany, że przywieziemy stamtąd punkty.
Dzisiaj mieliśmy analizę tego naszego najbliższego przeciwnika, czyli Ruchu Chorzów. Rzeczywiście wyglądają dobrze motorycznie i fizycznie, widać, że są dobrze przygotowani. No widać, że drzemie w nich potencjał, także no, na pewno u siebie będą jeszcze bardziej silni niż teraz w tym meczu na Wiśle i no, czeka nas ciężka przeprawa, aczkolwiek no, my też znamy swoją wartość i jedziemy tam po punkty. Nie wyciągamy jeszcze daleko idących wniosków, bo dopiero dwa spotkania za nami, dopiero wchodzimy w ten właściwy rytm, także myślę, że z meczu na mecz również z tą skutecznością będzie coraz lepiej.
Zdecydowanie przed meczami wyjazdowymi wiadomo, że każda bramka na wagę złota i wtedy się i łatwiej gra, i łatwiej kontrolować mecz, bo to przeciwnik musi, a my tylko możemy. Rzeczywiście przydałoby się strzelić więcej niż jedną bramkę. Wtedy mecz, można by powiedzieć, byłby łatwy. No, zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, że ten element nie będzie szwankował w tym meczu. Trener dokonał analizy jak przed każdym meczem. Próbowaliśmy tam analizować pewne ustawienie i pewne schematy ruchu, natomiast no, my chcemy się też skupić przede wszystkim na własnej grze. Nie za każdym razem na siłę dostosować się do przeciwnika, ale czasem spróbować zagrać to, co było i co było naszą mocną, mocną stroną i nad czym cały czas pracujemy. No, myślę, że to jest klucz do tego, żeby to spotkanie ułożyło się po naszej myśli.
Myślę, że Ruch przede wszystkim zmienił sposób gry już od samego początku tej rundy. Ruch gra zdecydowanie inną piłkę niż w pierwszej części tego sezonu i myślę, że specjalnie na nasz mecz innej taktyki nie obiorą. Jest to trochę inny Ruch, który występował wcześniej i myślę, że w naszym meczu z nami będą starali się grać podobnie. To bardzo chciałbym, żeby już kadra była, że tak powiem, kompletna, żeby ten wachlarz możliwości można było zacząć wykorzystywać, ale obawiam się, że na Ruch jeszcze będzie za wcześnie.